I niewiele osób sobie zdaje sprawę, że dzisiaj tak naprawdę my powinniśmy w Polsce zmienić prawo, szczególnie jeżeli chodzi o zapis o wychowaniu w trzeźwości, bo według Światowej Organizacji Zdrowia marihuana już nie jest narkotykiem groźnym. Policja powinna zmienić, powinna być implementacja europejska, czego ciągle nie ma, o dziwo, a powinna być i będę sam zgłaszał, żeby w tym roku tą implementację przyjęto, ponieważ choćby nasza cała właśnie ta ustawa o przeciwdziałaniu narkomanii jest oparta w 100%, nie w 50, 80, w 100% na WHO. Czyli z automatu WHO, skoro wyrzuciło 2 lata temu marihuanę poza spis narkotyków, to czas jest, policja nie może kazać. Wcześniej mieli podstawy do... To jest w ogóle też rzecz, o której nikt nie mówi. Przecież skoro nie jest w tym spisie, z automatu prawo, to jest w ogóle już w tej chwili Haga powinna działać, bo w tym wypadku to jest naruszanie wolności obywatelskiej, bo skoro, no nie można ludzi zamykać na podstawie, bo już nie jest w tym spisie. Więc policja, no przede wszystkim ustawodawcy, czyli Sejm powinno implementację europejską zrobić, musi zrobić, bo tak jak mówię, ustawa o przeciwdziałaniu narkomanii jest w 100% oparta o WHO, czyli już jest nieaktualna od wejścia tego w życie, czyli 2 lata działamy na nielegalnej ustawie. Trzeba to zmienić po prostu i tyle. A czy będzie depenalizacja prawa? Będzie. Myślę, że to jest kwestia, mam nadzieję, że to jest kwestia roku najbliższego. Chciałbym, żeby to było szybciej, ale trudno się rozmawia tam, tak jakby nie, ja nie rozumiem polityków, którzy są przeciwko, w sensie, znaczy co, chcecie ze mnie zrobić przestępcę, przecież mnie znają, 50 lat mam i co, ja nie mam prawa sobie skręcić jointa w ramach, przecież już sami uznaję, że jest to lek, tak? Najśmieszniejsze jest to, kiedy mi mówią, ale medyczna to jest lek. Ale kochani, konopie są jedne. Jeżeli ktoś myśli inaczej, znaczy, że w ogóle o tym nic nie czytał. Są jedne konopie na świecie. Po prostu część uznała, żeby pewne rzeczy przeszły do świadomości. Mówi się o nich medyczne, to jest sposób uprawy ich, ale słowo to są te same konopie. Zawsze były i będą. Także musimy się nauczyć żyć z czymś, co jest u nas w organizmie. Zresztą największy przeciwnik konopi na świecie w sobie ma więcej konopi niż mu się wydaje, bo układ endokanabinoidowy ma każdy ssak, więc można wypierać. To tak jakby ktoś był człowiekiem i wypierał, że jest człowiekiem. Śmieszne to jest trochę, ale ludzie się przyzwyczajają do takich śmiesznych rzeczy.